Witam. To ja, Promati. Dzisiaj gramy w Stealth Master czy coś w tym stylu. I no to nie będzie od nowa, bo ja w to już sobie zagrałem. Mam różne postacie, ale aktualnie gram ciągle tylko ninją. Więc dobrze, gramy. Tutaj nic nie będę kupował na początek. Ale to łatwe przecież, tu na razie trzeba tylko klucze. Ojcz. On tutaj będzie. Ciach. Dobra, no to on się odwraca i ciach. Oj, snajper. On będzie tu. Hops. Dobra. Tu ma okienko. Ciach. O, telewizor komuś zepsułem. O. Oj, ale on się strasznie położył. Oj. O. Ale go wywrócono. Oj. Dobra, no to lecimy dalej. O, mogę tutaj zniszczyć fotel. Ciach. Oj, chyba się skapnął. Oj. Aha, no to super. Oj, tu on ma tarczę. Trzeba go od pleców. O, go trzeba od tyłu. I ciach. Oj, chyba się... Okej. Dobrze, wyjdź, idźcie ze swojego stanowiska. Okej, nie wiem, jakim trzeba być ślepym. Oj. A, i zostawcie lajka i suba, nie? Obowiązkowo. Nie odwracaj się. Kurczę. Co tu teraz tak trudno. O! Kurde, ale mi mocno uderzył. Oj, reklama. Okej, tutaj jest sklep. I... Okej. Mam prawie pełne HP, no nie wiem, jak to by było na polski, serduszka. Mam prawie pełne serduszka.
Oj, troszeczkę mi ścina, nie wiem co tak. Ciach, od pleców. Nawet drzwi otworzyłem. Oj. O, dobra. Ciągle mi teraz... Ała. Co? O, nie, ja przecież tutaj ginę. Ciach. Ja się czerwony stałem. Co tutaj za save? Ciach. O nie, tu będzie jeszcze jeden level, to ja to chyba przegrywam. Oj, reklama. Dobrze, jesteśmy po reklamie. Ciach. Ciach. Ja tu muszę teraz strasznie uważać. Snajper. Idą tu. Raz, dwa. Okej, łatwo. O nie, tutaj jakiś chyba coś ala mini boss. Okej. I ciach. Dobra, teraz trzeba zrobić cięcie. Dobrze, jesteśmy w kolejnym sklepie, a ja znowu muszę wydać na medkit. Oj, okej. Albo... Wow, ale widzieliście, jak on poleciał? Okej. Dobrze. Zebrane coiny. Okej. I no. To jest tak jego jeden wielki program. No wow. Ej, ale... Naprawdę teraz będziecie tak łazić w kółko? Jakby...
Wejdziesz tutaj? Pewnie, nie wiem, jak oni tego nie zauważą, to pijani chyba są. Dobra, siema. Oj! Widzieliście, jak on się zbagował to? Oj. O, jakaś pszczółka. Dobrze. Lecimy. Ej. Możesz zawrócić? I ciach. <gasps> No. Ciało. Jest! Oj. O, znowu ten lepszy. O, to było szybkie. Oj. O. Oj, chciałem tylko usiąść. Niszczę wszystko. Ej. A. Aha, czyli trzeba odblokować dwa przejścia. A tutaj nie ma nic? A ja? Nie ma. Dobra. Oj, reklama chyba. Dobrze, jesteśmy po, że tak powiem, przerwie reklamowej. A, ja tutaj nie będę oglądał głupiej reklamy. Dobrze. O, to jest boss Al Capone. I ciach. A, dobra. On. Wow. I ciach przez okno. Dlaczego nie przeleciał przez okno? Leży tu. O. Otwieramy jedną skrzynię. Dobrze, to zrobimy jeszcze jednego bossa. O, idealnie, bo będzie wtedy koniec od... O, to będzie strasznie fajny level. Dobrze, lecimy. Może tego Killmana sobie ulepszymy. Czy może Lara Croft?
Może Killmana. Tego my nie bierzemy i lecimy z Killmanem, ale mam wielkiego noża. Pistolet. O! Mam dwa pistolety. Ciach. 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 Nie wiem, jak on wiedział, że ja tu jestem, a on sobie tam ciągle stał. O, mamy teraz dwie osoby. Oj. O, Dogs and Cats. Powiedzcie mi, czy byście to chcieli. Na moim kanale. Napiszcie mi. No, w komentarzu napisz. Czy chciałbyś grę Dogs and Cats? O, dostał w plecy. No, ale ja mu się nie kazałem odwracać, no. O, kolejny hostages. No i jeden został zabity. Okej. No, niestety straciłem dwóch. Okej, to ja sobie... Może najpierw to sobie ulepszę. Ała. Okej, double kill. W tej grze też są. Tak, chyba w każdej grze są double kill. I przez okienko. Ja chyba ginę. O. Dobrze. Czy on się rusza? Nie. No to siema. Ale dwie szafki aż zniszczył. Dlaczego mu się coś dzieje z głową? Ale przecież tu była jedna dziewczyna. Czem kobieta. Tutaj reklama chyba będzie, jest. Dobrze, jesteśmy. To ja kupię leczonko. Okej. Ale fajny fanklub, kurczę. O, ale poleciał. O, ale szybka reakcja on ma, widzieliście? Jedzie pociąg. Siema. Przez okno. Okno zbite. O nie, no nie, dlaczego się daliście? Ciach. Wszystkie pieniążki. O. Ciach. Zniszczę mu lampę i stołek.
Dobra, no to reklama. Dobrze, jesteśmy w sklepie. Dobrze, to jest chyba już koniec, tak? Nie, jeszcze jeden i lecimy do helikoptera. Tutaj nie będzie już. O! Ale widzieliście, jakiego on ślizga zrobił? Oj. O! Gonimy? Wiedziałem, że on się odwróci, ale nie zdążył mnie. Ile pieniędzy? 30! O! Kartony. Okej, tu jest woda. No to... Dobrze, no i tym akcentem kończenie misji. Niby boss. Jeszcze może to otworzymy. No dobrze, no to... Żegnam was. Tu był Promati. Teraz będzie nowa lokacja. Napiszcie w komentarzach, czy chcecie kolejny odcinek z tego. Pa!